Siema, to ja, Bezik, a to jest gra Portal jeden. Yy, bardzo fajna. Stworzyło ją yy, ten
I znowu o mnie zapomniałeś.
i Eryk. Stworzyło ją studio yy, Wolf, czy jakoś tak. Czyli założyciele inaczej Steama. Próbujemy to spłukać. Coś mi mówi, że to za dużo jest. Mm, gdzie to jest? O, to spróbujemy.
Z radio.
<laughs> To jest malutkie.
Malutkie to się w kiblu nic nie mieści.
Tak, ona coś tam mówi po angielsku. Dobra.
Zatkał się.
Nie, ja mam pomysł, patrzcie. O Jezu. Zrobiłem kupę szklaną. Two, one, go.
No.
O, widzieliście to? Jesteśmy babą, która ma... która wygląda jak melapeta. I skacze jak ciota.
Dobra, skupmy się na grze i idźmy dalej.
Uuu, też to lubię. Dobra, idziemy. Skoczymy. Jak ja to lubię robić. Tak, w portala nie gramy dużo, nie? Cześć. Chcesz pograć?
Nope.
A, my tu nagrywamy, my tu pitu pitu, a tu się nagrywa, nie?
No.
Dużo gadania jest w tym odcinku. Dobra, może coś pogadamy o tej grze. Wiesz coś może?
Wkurza mnie ten robot.
A mnie wkurza to ten Bóg. Nie wiem, czy to Bóg. Yy, dobra, więc...
Efekty laserowe.
Może. W tej grze chodzi o to, żeby robić portale takim gunem zaczepistym. No i musimy przez nie przechodzić. Tu na przykład mamy czerwony i tam niebieski. Tu jedziemy. No fuck. To jest chamskie. Chamstwo do potęgi drugiej.
<laughs> Nice.
No, czekaj, to się zaraz otworzy. Patrz, czary, czary mary.
No, jesteśmy. Nie ogarniam tej gry.
Ja też nie, ale gram i nagrywam. Jakoś mi tam idzie. Ile zrobimy minutowy filmik? trzydzieści?
Co?
Aha, bo ty musisz do domu. Ym, no dobra, więc my tu przechodzimy i to jest już drugi L V. L V, drugi level.
Level.
E, jak nie, nie. Ryjek, za dużo WoWa. Ty masz. Ja muszę zacząć grać, bo powiem wam szczerze, że to nawet fajna gra jest.
Tak, teraz jest fajnie w tym dodatku, ponieważ do dwudziestego lewa za...
Tak, za free.
A potem siedemdziesiąt dwa złote miesięcznie.
No, i to jest minus, jedyny minus tej gry.
Ej, nie, albo za dwa. Nie pamiętam już.
Nie, są za dwa miesiące.
A teraz jeśli ktoś już na przykład...
Haha, patrz, patrzcie, ta kamera mnie nie może nade, za, za mną nadążyć.
A teraz w WoWie jest tak, że są jakieś update'y, że masz na przykład ktoś większe konto, kończy gra, może przesłać wysokość levela na twoje konto i od razu update'uje ci do levela osiemdziesiątego czy siedemdziesiątego.
Dobra, ale mi tego nie, mu nie musisz mówić i nie wiem, po co to widzom mówisz, jak to i tak się interesować ich to nie będzie.
Dobra. Dobra, ale żeby wiedzieli, jakby zaczęli grać, nie? Oj tam, oj tam. Czy to być ten gun?
Yeah! A mogę tylko niebieski kolor.
Lol.
O, tu. Yeah! Patrz, tu się niby wyłączy, a ja sobie będę w niego strzelał. O. Mało F P S-ów. szesnaście.
Da się ugrać.
Nie, nie ma lagów, tylko jest mało F P S-ów po prostu. Nie wiem, według mnie to chodzi płynnie. Co my tu mamy zrobić? Tak, takie coś. Satysfakcjonujące. Co my tu mamy zrobić?
<laughs> To były schody, a ty żeś się teleportował chyba.
E, nie, bo tu stamtąd.
Aha, koks.
Od czasu do czasu jest mały lag, no ale wiesz.
Da się grać, to jest najważniejsze.
E, nie, normalnie to mi się tak... To, to nie są lagi. Po prostu mam mało F P S-ów.
I się klatkuje.
Nie klatkuję. Co? Ładuje się. Rysiu, nalej mi trochę coli. Żebym miał powera. Ale tylko trochę.
Oj. Sobie wypij kawę wysokokofeinową.
A, i od razu mówimy, nie popieramy czego?
Zapomniałem.
Oczywiście, iż popełni-, pope-, popełniamy piractwo, nie? Fajnie. Y, ale ja chcę tylko troszeczkę, no. Dobra, wystarczy!
Nie krzycz tak.
Dobra, nie wiem... O, tutaj tego melepetę trzeba postawić.
Good morning. Excellent work. As part of our required test,
Boże, mnie to...
Jedyne co teraz zrozumiałem, to na jakieś protokole mówi.
No, ona mówi ogólnie o tym... E, o tej... O tym czymś. Dzisiaj wstawiłem jeden odcinek z Mario Portal.
Kurej.
I teraz... O, i tu jest pierwsza, mądrzejsza już zagadka. Tak, i nie wiem, nie wiem co tam zrobić.
Walnij to w portal.
O, ja już wiem. Tu. I później tam. Magia.
Ale mądry jesteś.
No, widzisz?
I ty niby nie ogarniasz tej gry.
Nie ogarniam. Co ty chcesz? Przecież ja tego nie ogarniam. Grałem tylko do końca gry.
Co?
Z, z chamskie.
As part of a required test protocol, our previous statement suggesting that we would not monitor this chamber was an outright fabrication.
<laughs> Ze mnie jaja robisz?
Ej, widziałeś to tam?
Mhm.
Good job. As part of a required test protocol, we will stop
Aha, tu był portal.
Znowu jakieś protokole pierdzieli.
enhancing the in three, two,
Widziałeś to to? What the hell?
Zepsułeś kamerę.
Ujdź, sorki. Biorę kamery ze sobą, nie ma co. Zostań, Erk.
Pierdziel.
Yy, czekajcie chwilę.